Jaki ma być człowiek, który pragnie żyć? Widzieć chce dni dobre. Uchroń swój język przed niegodziwością, a swoje usta przed mówieniem oszustw. Wystrzegaj się zła i czyń dobro. Dąż do pokoju i szukaj go. Fragment Psalmu trzydziestego czwartego.
Mi haish hechafetz haim ohev yamim, ohev yamim lirot tov. Mi haish hechafetz haim ohev yamim, ohev yamim lirot tov. Netzor leshon hamera usfatecha midaber mirma. Sur mera vasetov bakesh shalom verodvehu. Mi haish hechafetz haim ohev yamim, ohev yamim lirot tov.
Ponieważ lud Izraela nadal żyje, zaśpiewam Am Izrael Chai. Jeśli chcecie, to proszę dołączcie. Następnie Hewenu Shalom Alechem, my chcemy pokój wam nieść, a później Ose Shalom, prośba o pokój dla nas i całego Izraela. Am Izrael Chai, Am Izrael Chai, Am Izrael, Am Izrael, Am Izrael Chai, Am Izrael Chai, Am Izrael.
Chai, Am Israel, Am Israel, Am Israel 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 Chai. Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem, Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Chcemy pokój wam nieść, my chcemy pokój wam nieść. Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Ose Shalom bimkroma, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imru, imru, amen. Ose shalom bimkroma, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imru, imru, amen. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel.
Akawat Olam, miłością na wieki ukochałeś dom Twego ludu Izraela, ucząc nas swojej Tory i przykazań, praw i poleceń. Dlatego, Boże nasz Adonai, gdy kładziemy się spać i gdy zasypiamy, będziemy rozważać Twoje prawa i cieszyć się słowami Twej Tory oraz Twoimi przykazaniami na wieki wieków. One są naszym życiem i przez wszystkie nasze dni, dniem i nocą będziemy je zgłębiać. Swojej miłości nie Nam nigdy. Błogosławiony jesteś, o Adonai, Ty miłujesz lud swój Izrael. Ahavat olam, Beit Israel, Amcha ahavta, Amcha ahavta, Torah umitzvot, chukim umishpatim, otanu limadeta, otanu limadeta. Al kein Adonai Eloheinu v'shoveinu uvkumeinu nasiach bechukecha, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובכם נגה יומם ולילה, נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל.
Micha Mocha. Któż jest jak Ty, Adonai, wychwalany w świętości, straszliwy we wspaniałości, czyniący cuda.
Ja la la, ja ja la la, ja la la, ja la la, ja la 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 la, ja la la, ja la, ja la la, la la, ja la la, ja la, ja la. Ja la la, ja la la, ja la la, ja la la, ja la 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 la, ja la la, ja la, ja la la, ja la, ja la la, ja la, ja la. Mi kamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar bakodesh, nora tehilot osef ele. Ja la la, ja la la la, ja la la, ja la la, ja la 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 la, ja la la, ja la, ja la la, la la, ja la la, ja la, ja la. Shira Hadasha, Shibechu Geulim, Leshimcha Sefat Hayam, Yachad Kulam Hod Vehimlichu Ve'amru. Ya la la, ya la la la, ya la la, ya la la, ya la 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 la, Adonai Imloch Leolam Vaed. Ya la la, ya la la, ya la la, ya la la, ya la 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 la, ya la la, ya la ya la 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 ya la la, ya la ya la. Teraz Psalm dwudziesty dziewiąty, Psalm Dawidowi, Dawidowy. Oddajcie Adonai, o synowie niebios, oddajcie Adonai chwałę i moc. Oddajcie chwałę Jego imieniu. Pokłońcie się Adonai w świętość przyodzianego, odgłos Jego niesie się nad wodami. Mizmor le Dawid, Habul Adonai bnei Elim, Habul Adonai, Kavod ba'osai, Habul Adonai, kevod shemo nishma, Habul Adonai bechadrat kodesh, Kol Adonai al hamayim, kol hakavod hirim, Adonai al mayim rabim, kol Adonai bakoach, kol Adonai behadar. Jaj, laj, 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 ja, la, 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 ja, laj, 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 ja, la, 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 laj, ja, laj, la, laj, laj, ja, la, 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 laj, ja, laj, ja, laj, laj, ja, la, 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 laj, ja, laj, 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 ja, laj, ja, laj, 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 la, laj, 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 ja, laj, jaj, laj, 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 laj. I myślę, że tu jest dobre miejsce, żeby opowiedzieć chwilkę o nigunie. Znalazłam taką historię. Prosty, nieuczony Żyd został zaproszony na chasydzki posiłek w dniu szabatu. Podczas posiłku Rebe wygłosił wspaniałą przemowę na temat przypadającego na ten szabat rozdziału Tory, demonstrując swoją głęboką wiedzę i zdolności oratorskie. Niczego nie rozumiem, wykrzyknął gość z zasępioną miną. Jeden z chasydów opowiedział mu wtedy historię, pełną niezwykłych, ponadnaturalnych zdarzeń chasydzką opowieść. Wciąż nie rozumiem, wyszeptał gość ze łzami w oczach.
Po jakimś czasie zebrani zaczęli śpiewać nigun, melodię pełną radości i uczucia, szabatową pieśń pokoju, która wyrażała pragnienie kontaktu z Najwyższym i radość z posiadania Tory. Prosty Żyd nieśmiało włączył się do chóru śpiewających chasydów. Po chwili zaczął klaskać w rytm muzyki. Wreszcie przyłączył się do wspólnego ekstatycznego tańca. Teraz rozumiem, powiedział z błyszczącymi oczami i pełnymi radości, pełnym radości sercem. I właśnie teraz zaśpiewam nigun. Jeśli chcecie, to przyłączajcie się. Jest to melodia bez słów.
La ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la.
Kolejny utwór, Eile Hamda Libi, został napisany w Cfat, niezwykle mistycznym miasteczku w Izraelu w szesnastym wieku. Boże, pragnienie mego serca, błagam, zmiłuj się i nie ukrywaj swej obecności.
Eile Hamda Libi, Sana Be'alma Titalem. Eile Hamda, Hamda Libi, Sana Be'alma Titalem. Eile Hamda, Hamda Libi, Sana Be'alma Titalem. Eile Hamga libi, Husana ve'ata titale. Eile Hamga, Hamga libi, Husana ve'ata titale. A teraz Psalm dziewięćdziesiąty szósty. Pierwszy fragment to niech radują się niebo i ziemia. Ismechu haszamayim, haszamayim, Ismechu haszamayim, haszamayim, Ismechu haszamayim, vepagel haaretz. Ismechu haszamayim, haszamayim, Ismechu haszamayim, haszamayim, Ismechu haszamayim, vepagel haaretz. Iram hayam, Iram hayam, Iram hayam, umlo. Iram hayam, Iram hayam, Iram hayam, umlo. I kolejny fragment tego samego psalmu. Śpiewajcie Adonai nową pieśń, wszystkie kraje i błogosławcie. Shirul Adonai, Shir Hadash, Shirul Adonai, Kol haaretz, Shirul Adonai, Baruch Shemo, Baruch Miyoteyom Yeshuato, Sachu Vagovim Kevodo, Bechol ha'amim nifleotav. Ki gadol Adonai, u'kulam me'od, nora hu, al kol Elohim. Ay, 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 ay,
I to też był nigun, jak słyszeliście, i mam nadzieję, że się podłączyliśmy, kilka, podłączyliście kilka głosów słyszałam. Teraz fragment Psalmu dziewięćdziesiątego piątego. Chodźcie, zaśpiewajmy Adonai, z wdzięcznością go powitajmy.
Aszkenazyjskim, czyli tutaj, gdzie my żyjemy. Arbaim shana adut bedor, vaomar anto eile vavchen, vechem lo yadeu drachai, asher ishbati veapi, im yevon el menuchati. I to był właśnie kawałek śpiewu kantorskiego. Tak zakańczam psalmy, kiedy prowadzę szabat. Teraz kolejna pieśń, Sim Shalom. Udziel pokoju, dobra, błogosławieństwa, łaski, miłości i miłosierdzia nam i całemu ludowi Izraela. Sim Shalom tova uvracha, hen vachesed verachamim, aleinu ve'al kol, al kol Israel amecha. Sim Shalom tova uvracha, hen vachesed verachamim, aleinu, aleinu ve'al kol Israel, al kol Israel amecha. Teraz Szma Kolejnu. Wysłuchaj głosu naszego Adonai Boże, Boże nasz. Miej litość nad nami, przyjmij łaskawie naszą modlitwę, pomóż nam wrócić do Ciebie jak za dawnych dni. Szma Kolejnu, Adonai Eloheinu, huz verachem aleinu, vekabel berachamim, vekabel berachamim, uveracon et tfilateinu,
Tfilateinu, Uveratzon et tfilateinu, et tfilateinu, Hashiveinu, Adonai Elecha venashuva, Chadesh Yameinu, Chadesh Yameinu, Uveratzon et tfilateinu, et tfilateinu, Uveratzon et tfilateinu, et tfilateinu. Ledor Vador z pokolenia na pokolenie. Ledor Vador nagid godlecha, ule necach necach im kedushatcha nagdish. Ledor Vador nagid godlecha, ule necach necach im kedushatcha nagdish. Szein wie die Lewone, pieśń w języku jidysz. Schein wie die Lewone, lichtig wie die Sterne, von Himmel a Matone, bist du mir zugeschickt. Mein Glück hab ich gewinnen, wenn ich hab dich gefinnen, du scheinst wie tausend Sinnen, hast mein Herz verglüht. Deine Zähne, weiße Perle, mit deine schönen Augen, deine Kleider, deine Herrle, hast mich zugezeugen, schein wie die Lewone, lichtig wie die Sterne, von Himmel a Matone, bist du mir zugeschickt. Deine Zähne, weiße Perle,
Mit deine schöne Augen, deine Kleiderle, deine Herrele, hast mich zugezogen, schein wie die Levone, lichtig wie die Sterne von Himmel Amatone, bist du mir zugeschickt.